Witamy serdecznie na kanale Fortuny.
Cześć.
Jesteśmy jeszcze na stosunkowo sporo czasu przed najważniejszym meczem tego sezonu Premier League. Tak przynajmniej należy podchodzić do starcia, które już jutro, już jutro między Manchesterem City a Liverpoolem o siedemnastej trzydzieści.
Meczu mistrza. siedemnasta trzydzieści.
Tak więc jeżeli jesteście fanami angielskiej piłki, to oczywiście, jeżeli możecie, nie omijajcie tej godziny i śledźcie bacznie, co się będzie działo w Manchesterze, bo szykuje się naprawdę poważna batalia.
Tak jest. Andrzej Twarowski na mikrofonie.
Andrzej Twarowski na mikrofonie, więc zobaczymy, co się z tego wszystkiego wykluje.
W głowie się nie będzie mieściło.
<laughs> Miejmy nadzieję, że dzisiejszy materiał przybliży Wam trochę bohaterów tego spektaklu, na który wszyscy sobie ostrzymy zęby.
Co się będzie działo?
Co będziemy dzisiaj robić? Układać łączoną jedenastkę obu zespołów, Manchesteru City i Liverpoolu.
Obu zespołów.
Nie będzie to zadanie tak zupełnie proste, chociaż niektórym mogłoby się wydawać łatwe, dlatego że mieliśmy kilka twardych orzechów do zgryzienia.
Tak, tak, tak.
Ale żeby nie przedłużać, lecimy prosto do selekcji, bo chcemy, żeby ten materiał był maksymalnie konkretny.
Tak. Ma, jednostka jest jedna wspólna, aczkolwiek przed materiałem każdy użył jedną swoją, jakby łączyliśmy to, uzgadnialiśmy, dogadywaliśmy kwestie.
Tak, tak, tak. Porównywaliśmy selekcję. Bramkarz jest kwestią w tym sezonie oczywistą. A, i to jest też ważne. Czego nie bierzemy pod lupę? Nie braliśmy, przynajmniej staraliśmy się nie brać styczniowych nabytków transferowych. Dlatego Luis Diaz znajdzie się poza listą, ale w ramach takiego...
Tak, czyli konkludując, raczej bierzemy pod uwagę cały sezon, jeżeli chodzi o występy.
Dokładnie. Honorable mention, oczywiście Luis Diaz musi się pojawić, gdzieś tam musi zamajaczyć, więc już teraz wypychamy go przed szereg.
Bo w mojej jedenastce był początkowo, bo wrażenie ostatnio na...
Był początkowo, był, to prawda, ja go wypchnąłem z tej jedenastki, ale ustaliliśmy, że jednak będziemy bazować na szerszej dozie meczów, dlatego skoncentrujemy się na całym sezonie.
Tak, tak, tak.
Jeżeli chodzi o obsadę bramki, myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości.
Mhm.
Najwięcej czystych kont w lidze, no i chyba największa liczba występów w okolicach ósemki, dziewiątki, jeżeli chodzi o bramkarzy, nie tylko w Premier League, ale również poza główną angielską sceną na scenie europejskiej, Alisson po prostu, chociaż my, to też trzeba podkreślić, opieramy się tylko i wyłącznie na Premier League w tej akurat jedenastce, ale i tutaj króluje w tym sezonie drugi z Brazylijczyków, ten, który przyszedł z Romy, a więc Alisson, i tutaj nie ma co się za bardzo rozdrabniać.
Nie no, czołowa postać. Mhm. No nie ma. Ederson oczywiście no, dobre występy w tym sezonie, na tym samym równym poziomie, jednakże mam wrażenie, że Alisson dokładał do tej wspaniałej gry nogami, do tej wspaniałej gry na linii, jeszcze świetne interwencje jeden na jeden, które nieraz ratowały Liverpool przed stratą e, bramek po prostu.
Myślę, że mało kto postawiłby na Edersona. Tak.
I tyle.
Na pewno, na pewno. Prawa obrona tutaj też chyba nie powinno być zagwozdki.
Nie ma większego.
jedenaście asyst, najwięcej asyst w tym sezonie Premier League do tej pory, Trent Alexander-Arnold.
Statystyki porażające.
I słuchajcie, jak sobie...
A K Joe Gomez ostatnio.
Dokładnie, ale jak sobie przelecimy przez wszystkie najważniejsze statystyki Zarówno ofensywne, jak i defensywne, to Trent Alexander-Arnold w zatrważająco dużej liczbie statystyk się przewija. No te asysty na dziewięćdziesiąt minut jest na siódmym miejscu, ma zero przecinek czterdzieści trzy asysty na dziewięćdziesiąt minut. Tu niektórzy pewnie przewidywaliby nieco większe liczby, ale one i tak są naprawdę bardzo konkretne. Przede wszystkim jednak jak się popatrzy na progresywne podania, to Trent Alexander-Arnold też króluje, a warto to podkreślić chociażby z tego powodu, że Trent Alexander-Arnold przecież wysoko też wychodzi, często podłącza się pod akcje ofensywne Liverpoolu, znajdując się na wysokich pułapach.
Mhm. Tak.
Chodzi, chodzi mi oczywiście o metry zdobywane w czasie biegu do przodu przez zawodników.
Ja sobie,
No.
ja sobie ostatnio przyswajałem taką grafikę, która prezentowała, jak w danym obszarze boiska pod bramką przeciwnika um, klarują się procentowe szanse, jeżeli chodzi o to, o, o liczbę wykreowanych szans przez danego zawodnika z danego rejonu boiska i praktycznie cała prawa strona została okupowana właśnie przez Trenta Alexandra-Arnolda.
W tej statystyce, na którą się powołałem, czyli w progresywnych podaniach, w zasadzie w długości tych progresywnych podań, Trent Alexander-Arnold jest na drugim miejscu, za Nickiem Pope'em swoją drogą, ale to wynika z tego, że po prostu taka jest charakterystyka gry Burnley. Próżno szukać jednak zawodnika Burnley w drugiej ważnej statystyce, czyli w podaniu do tej trzeciej tercji, bo te progresywne podania często, no nie wiem, idą z pierwszej na przykład do drugiej tercji, żeby ominąć na przykład przeciwnika, albo z drugiej do Do trzeciej to już jest wtedy liczone jako final third, passes into the final third, ale jeżeli chodzi o e, połączenie tych dwóch statystyk, to to jest właśnie symboliczne, bo to pokazuje tę intensywność gry.
Mhm. Mhm.
Jeżeli mamy do czynienia z piłkarzem, który króluje w metrażu, jeżeli chodzi o podania, które jakby pewną przestrzeń piłkarską okupują, a jednocześnie też ma bardzo dużo podań w finalną tercję, to to pokazuje, że ten zawodnik nie jest tylko takim typowym kick and rusherem, czyli nie gra w staroangielskim stylu, tylko jest właśnie nastawiony na nowoczesny, intensywny futbol. Dlatego tak wiele piłkarzy w tej statystyce podania do trzeciej tercji boiska jest albo z Liverpoolu, albo z Manchesteru City, bo Trent Alexander-Arnold jest na miejscu piątym, a już na przykład na szczycie rankingu w tym aspekcie jest Aymeric Laporte albo João Cancelo, których też coś powiemy za chwileczkę, niekoniecznie znaczy to, że oni znajdą się na naszej łączonej, w naszej łączonej jedenastce.
Zgadza się.
W każdym razie no, Trent Alexander-Arnold musiał się tutaj znaleźć też z uwagi na, na liczbę bezpośrednią podań progresywnych, bo ja mówiłem o metrach, ale w liczbie progresywnych podań jest na samym szczycie rankingu. João Cancelo jest drugi, dwieście dziewiętnaście, Trent Alexander-Arnold w sezonie ma ich dwieście trzydzieści osiem. Obaj zresztą odsadzają konkurencję, bo wiesz, kto jest trzeci, jaką ma liczbę tych podań?
Nawet nie chcę wiedzieć.
Trzeci jest Laporte i ma sto sześćdziesiąt pięć. Zaraz za nim jest Andrew, czyli Andy Robertson po prostu, ale ex aequo z Bruno Fernandesem.
O, no proszę.
To takie małe pocieszenie dla ciebie.
No to jednak chciałem wiedzieć.
Jeszcze podania No, podania prostopadłe, tutaj też króluje Trent Alexander-Arnold.
No i też wykonywane przez niego stałe fragmenty gry.
Stałe fragmenty gry, właśnie, to jest ten fila- finalny element, na który ja chciałem się powołać. I S C A, czyli Shot Creating Actions, akcje prowadzące do strzału. Tutaj również króluje Trent Alexander-Arnold sto dwadzieścia osiem. Tak więc naprawdę to, to jest tylko garść, to jest garść ze statystyk, które mogliśmy tutaj wyciągnąć, żeby pokazać, jak ważną postacią dla Liverpoolu w tym sezonie jest T A A i jak fajnie nam to...
Porażające, porażające liczby.
Stan, znaczy inaczej, jaką fajną opozycję nam to tworzy do obrazu Trenta Alexandra-Arnolda przed Euro. Nie mówię o okresie samym przed Euro, bo tam kontuzja i wiadomo, co się podziało z Trentem, ale jakiś czas przed tymi finalnymi powołaniami Garetha Southgate'a mówiło się o tym, że Trent spada w rankingu, ale pięknie się nam odrodził, odrestaurował samego siebie swoimi fenomenalnymi występami.
Mhm. Tak, tak, tak.
Środek obrony
To, to jest dwóch obrońców. Tutaj, tutaj jest miks, aczkolwiek no ja ci tego nie mówiłem. Ja się zastanawiałem nad brakiem miksu, tylko na postawieniem na defensywych dwóch zawodników.
Liverpoolu. Matip, Van Dijk.
Tak, no myślałem, że jednak pójdziesz jakby w tym drugim kierunku, jako wiecie, antyfan Liverpoolu i postawić na dwójkę City. Nie, ja byłem, jestem zakochany w tej dwójce Matip Van Dijk, no i akurat w naszym miksie ląduje Holender, no i oczywiście Ruben Dias, obaj przez cały sezon skałami w swoich defensywach.
Mhm. Mhm.
Van Dijk przez cały sezon pokazuje, jak bardzo go brakowało w poprzednim, tak mi się przynajmniej wydaje, jeżeli chodzi o tą stałość, o, o to wyprowadzanie piłki też, bo obaj, akurat ta przywołana dwójka, czyli Matip i Van Dijk raczej pod tym względem no, nie odchodzą jakoś bardzo od, od, też od defensorów City, jeżeli chodzi o, o, o tą jakość, jeżeli chodzi w przypadku wyprowadzania piłek.
Mhm.
No, Ruben Dias to samo w zasadzie, no bo gdyby tego nie potrafił, to by go Guardiola do Citizens nie sprowadzał. Bramki też dokładane przecież, ważne jakby nie patrzeć przez obu zawodników, bo one są na tej liście, jeżeli chodzi o statystyki.
Ruben jest oszczędny akurat w tych liczbach. Tutaj bardziej rzuca się w oczy Laporte na przykład, jeżeli chodzi o tę statystykę.
Tak chodzi mi o to, jak, jak chodzi mi, że mają ją po prostu wpisane w statystyki bramki.
Mhm. No tak.
Oczywiście jak na obrót są też istotne.
Ja się też zastanawiałem. Naprawdę poważnie się zastanawiałem nad tym, jak ułożyć po swojemu ten środek obrony. Myślałem o duecie z Liverpoolu, myślałem o nieco innym, takim może zaskakującym miksie, mianowicie Rubenie Diaszu i Matipie. Bo Joel Matip to jest u mnie topka od dłuższego już czasu.
Mhm.
Taka dwójka, która mi cały czas gdzieś tam po głowie chodzi. Matip i Rudiger.
Nie, Matip to, to jest ból, ból ten.
Matip i Rudiger to jest e, fajny,
Spory ból serca, że go nie mogę wstawić jednak.
fajny, wyimaginowany duet. Gdybyśmy mieli jeszcze jedno miejsce na środku obrony, to pewnie dla Matipa by się miejsce znalazło.
Stawiamy jednak na liderów takich bardziej domyślnych.
Stawiamy na, na chyba większe gwiazdy po prostu, bo zarówno Virgil van Dijk, jak i Ruben Dias to są topowe postaci, jeżeli chodzi o świat piłki nożnej, jeżeli chodzi o rozpoznawalność, jeżeli chodzi o dotychczasowo nagromadzone pozytywne komentarze na swój temat. Poza tym oni się też fajnie łączą, bo Liverpool ogólnie jest mniej schludny niż zespół City, to trzeba jasno podkreślić i to wynika przede wszystkim ze statystyk.
Mhm.
Tutaj procent celnych podań gra rolę, ale też liczba samych podań. Liverpool częściej jest zespołem grającym rwaną piłkę. To też brzmi dziwnie, bo jak sobie zostawimy pozostałe ekipy w Premier League, to nikt nie jest lepszy od Liverpoolu na przykład w kontekście liczby podań. Tylko po prostu na tle City, która na przykład jest ekipą mającą trzy tysiące podań w sezonie Premier League więcej, jest zauważalna przepaść pomiędzy jednymi a drugimi.
Mhm. Mhm.
Też zauważalna jest przepaść na przykład w procencie skutecznych podań na linii dwójka środkowych defensywnych piłkarzy, środkowych obrońców oczywiście etatowych w City, Laporte, Dias, a dwójka etatowych środkowych obrońców Liverpoolu, czyli Matip i Van Dijk, bo u Matipa i u Van Dijk'a te liczby, ja już teraz nie pamiętam, ile one dokładnie wynoszą, a nie chcę mi się też za bardzo grzebać w tych statystykach, bo ja sobie teraz przygotowałem te najważniejsze, wynosiły około osiemdziesiąt siedem sześć procent. U Diasza i u Laporta w przeważającej większości spotkań to są ym, kwoty rzędu dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu czterech procent celnych podań.
Mhm.
A przy okazji zaliczają naprawdę całą masę, ym, wiesz, tych takich ym, zagrań w stylu shuttlerów, czyli osób, które mają za zadanie przekazywać piłkę dalej, nie? Czyli wiadomo, że shuttler się bardziej kojarzy w tym angielskim języku, w angielskiej terminologii z kimś grającym wyżej w pomocy, ale to też jest charakterystyczne, bo obrońcy City często stoją nawet wyżej niż standardowe linie pomocy niektórych drużyn Premier League.
Oj, to prawda, zdecydowanie.
Z uwagi na to, jak angażujące cały zespół jest to, co ma do zaoferowania Pep Guardiola.
Mhm.
Ale zresztą Liverpool też czasami tą linię obrony wyrzuca niezwykle wysoko. Też ciekaw jestem takiej statystyki, takiego porównania, komparatystyki tego, jak statystycznie osadzają się te obrony, na którym metrze.
Mhm.
Chyba City moim zdaniem w tych statystykach wypadło wyżej, w sensie ten, ten blok defensywny, ta linia obrońców byłaby w uśrednionej formie wyżej na mapce niż linia obrony Liverpoolu, ale jedna i druga są naprawdę wysoko, więc dlatego tak często i tak dużo podań sobie nabijają jedni i drudzy, no bo po prostu gra po obwodzie i taka perfekcyjna wizja, która się roztacza przed tymi piłkarzami, którzy są ostatni, nie mając ze sobą przeciwników, to jest no, najbardziej charakterystyczny element dyktatu piłkarskiego, który na przykład w przypadku City jest rzeczą absolutnie normalną.
Jednak wyżej. Mhm. Z lewej strony chyba już możemy przejść, czy jeszcze coś tylko...
Szybka, nie, tutaj w ogóle nie ma co się zastanawiać, bo o ile Andy Robertson jest wielkim piłkarzem,
Tak, i właśnie ja bez zastanowienia, chyba ty też postanowiliśmy, żeby na tej lewej stronie umieścić Cancelo, aczkolwiek boli też, że Robertson nie zostaje wystawiony.
no musi to być Cancelo za ten sezon.
To jest niesamowity mimo wszystko ból głowy, bo statystyki Robertsona też jakby, jakby nie patrzeć, chapeau bas.
No nie odstaje jakoś drastycznie od Trenta Alexandra-Arnolda, ba, tych asyst też ma bardzo dużo, jest ich dziesięć, do tego sporo występów które okraszone były mianem M V P w lokalnej prasie.
Tak, tak.
Więc Andy Robertson jest na pewno piłkarzem, na którego trzeba zwrócić uwagę, wymieniając kandydatury do tej lewej strony obrony. No, to są tylko dwie praktycznie, bo oczywiście możemy wspominać o pozostałych piłkarzach, którzy mogliby na tej lewej stronie obrony zagrać, ale wiadomo, że zastanawiamy się pomiędzy Cancelo a Robertsonem. Na rzecz Cancelo przemawia też to, że jest wszechstronnym bardziej piłkarzem.
Który jest... Mhm, zdecydowanie. No, mogący bardziej schodzący, schodzący też do środka, grający może rolę momentami takiego fałszywego pomocnika.
Prawa obrona jest mu nieobca.
Nie wiem, czy to, czy to jest...
No tak, inverted, inverted fullback, czyli taki piłkarz, który no, orientuje się na te przestrzenie centralne, często do nich wchodzi.
Tak.
Bardzo często też widzimy jakby angażującego się wysoko Cancelo, który nie jest odpowiedzialny stricte za wrzutki, tylko też na, za, wykończa- za finalizowanie akcji, za wykańczanie ich, za podawanie bezpośrednio w obrębie pola karnego.
Rozgrywanie, tak.
To jest właśnie rzecz bardzo ciekawa u João Cancelo, ale nie, no w ogóle się moim zdaniem nie ma co zastanawiać, to, to jest jeden z najlepszych sezonów João Cancelo, też biorąc pod uwagę Ligę Mistrzów i to, że on przekłada tę jakość z Ligi Mistrzów na Premier League, no musi się tutaj w tej jedenastce znaleźć, ale z całym szacunkiem oczywiście dla Andy'ego Robertsona, bo gdyby nie João Cancelo w tej fenomenalnej formie, to tak samo moglibyśmy z pełną odpowiedzialnością tych słów powiedzieć, że z pewnością musimy tutaj postawić na Andy'ego Robertsona.
Mhm. Mhm.
W każdym razie tym razem jednak João Cancelo wygrywa.
Tak, tak. I Cancelo też się znajdywał w tej grafice, o której ja wspomniałem przy okazji omawiania Trenta Alexandra-Arnolda. Jeżeli chodzi o procent tworzonych okazji, to z lewej strony akurat Cancelo się znajdował.
Tak.
Jeżeli chodzi o zawodników, który jest akurat w tych obszarach, z tych obszarów tworzy te okazje.
Postawiliśmy na cztery trzy trzy, więc teraz środkowy defensywny pomocnik, albo środkowy o najbardziej defensywnej charakterystyce.
Tak, na każdej pozycji, na większości pozycji ból, ból, ból głowy, ale to jednak razem zgodnie wskazaliśmy Fabinho.
Wskazaliśmy na Fabinho, chociaż ja zdaję sobie sprawę, że on w tym sezonie miał kilka występów, dajmy na to, że tak na pograniczu piątki i szóstki w Liverpool Echo w skali od jeden do dziesięciu, czyli takich średnich występów po prostu, gdzie na przykład nie wiedział do końca, jak wracać się za przeciwnikami, gdzieś tam gubił krycie. Akurat więcej takich migawek mam z Ligi Mistrzów w wykonaniu Fabinho.
Mhm.
Ten mecz z Milanem to jest też taka rzecz, która gdzieś tam najbardziej, najbardziej się odbija od mojej wyobraźni w tej chwili.
A, tak, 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 tak.
Ale w lidze też mu się zdarzały takie, takie wpadki. Zgodnie jednak stwierdziliśmy, że o ile Rodri też jest bardzo dobrym piłkarzem i co ma, czego nie ma Fabinho, te strzały z dystansu, bardzo dobrze zakrojone w wielu przypadkach, to jednak no, takim bardziej charakternym, lepiej dekonstruującym akcję przeciwnika pomocnikiem jest Fabinho i fajnie mieć takiego charakternego piłkarza.
Ale ja mam... Mhm. No to na pewno. Swoim stylem gry bardziej się rzuca w oczy, mam wrażenie, jeżeli chodzi o Fabinho. I to też jak wydaje się, nie wiem, no banalne, ale no, Rodri też jakby te nieudane mecze się mu przydarzały, takie bardzo momentami na równie nijakim poziomie, co te piątki, szóstki, o których ty wspomniałeś, jeżeli chodzi o Fabinho na podstawie ocen z Liverpool Echo.
Tak, ale zastana- zastanawiałbym się mimo wszystko. Jestem też bardzo ciekawy, jak wygląda kwestia podejścia samego środowiska fanów The Reds do Fabinho w tym sezonie. Jak wy uważacie, jak prezentuje się Fabinho na przykład na tle poprzedniej kampanii? Czy to jest progres, czy to jest regres, czy może konstans pewnego rodzaju? Dajcie znać, bo jestem po prostu bardzo, bardzo ciekawy waszego zdania. Wyżej mamy dwóch środkowych pomocników, obaj z Manchesteru City.
Mhm, tak jest.
To nie jest jeszcze ta trzecia tercja, tylko druga. No i początkowo pominąłeś ty, Krzywy, w swojej selekcji Kevina De Bruyne. Ja cię jednak przekonałem do tego, że K D B się musi znaleźć.
Tak, tak, tak. U mnie K D, K D B w ogóle zabrakło w, w mojej jedenastce, ale też próbowałem go gdzieś wcisnąć, bo znając jego statystyki, e, chciałem go gdzieś umieścić, ale faktycznie no, mamy wrażenie, że od dwóch sezonów K D B, jak ty to określiłeś, stał się takim cichaczem, czyli gość mocno pracuje na boisku, dokłada te liczby do asyst, bramek, ale nie jest taką postacią wiodącą, jak jeszcze nie wiem, te dwa sezony temu. Ja przynajmniej takie wrażenie mam na temat Belga.
Początek sezonu powoduje, że rzeczywiście można mieć taką percepcję, bo tam wiadomo, że powrót po urazie i, i też kilka takich niemrawych występów spowodowały, że ten Kevin nam gdzieś tam zamajaczył w drugim piłkarskim szeregu, jeżeli mówimy o najlepszych piłkarzy, piłkarzach, przepraszam, Premier League, ale nadal jest to jednak piłkarz przekozacki, statystyki go niesamowicie bronią. No, fakt faktem, że my do tego przyzwyczailiśmy się już w bardzo dużym stopniu, przywykliśmy do tego fantastycznego Kevina, ale to jest nadal najlepszy strzelec City w tym sezonie.
Mm.
Ex aequo z Riyadem Mahrezem i z Riyadem, <laughs> Riyadem Sterlingiem, Raheemem Sterlingiem, obaj jednak grają w trzeciej tercji boiska. Kevin gra niżej. Ale Kevin ma po prostu taką fenomenalną prezencję. Do tego najwięcej akcji stwarzających strzały, okazje strzeleckie, czyli S C A, Shot Creating Actions, na dziewięćdziesiąt minut. Tutaj swoją drogą Jack Grealish jest wysoko też, którego oczywiście w tej jedenastce nie ma prawa być, bo miał za dużo średnich występów, ale Trent Alexander-Arnold jest na podium na trzecim miejscu.
Nie ma szans.
W, dy- w dystansie już zauważalnym do Kevina De Bruyne, więc tutaj S C A naprawdę na wysokim poziomie. Też pamiętając o tym, że Kevin trochę w tym sezonie minut pogubił, bo Trent Alexander-Arnold ma ich po prostu więcej niż K D B.
Ja też szukałem jeszcze ewentualnych zastępstw w postaci Gündoğana, ale on akurat był bardziej, jest przynajmniej na ten moment jest w City bardziej takim człowiekiem do rotacji, bo mam wrażenie, że poprzez to, że raczej pięćdziesiąt swoich procent występów zaliczał w pierwszej jedenastce, no już tak jakby go skreśla troszeczkę, a wszyscy pozostali tych, których wymieniamy, częściej widywaliśmy w wyjściowych składach.
Mhm. Mhm. Znaczy też myślałem nad Gindo, szczerze powiedziawszy.
Bo też są liczby, no.
Są liczby oczywiście, ale z drugiej jednak strony Troszkę chyba za mało mimo wszystko w tym sezonie, bo gdyby to był ten Gindo z
Z, tak, ze stycznia zeszłego roku.
stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to w ogóle bym się nie zastanawiał, ale jednak teraz troszeczkę te liczby podupadły, zwłaszcza w ofensywie, ale to też wynika z tego, jaką charakterystykę piłkarską zaoferował Ilkayowi Gündoğanowi w tym sezonie Pep Guardiola.
Mhm.
Zdecydowanie częściej kwiecistym piłkarzem w ofensywie był Bernardo Silva i to jest ten drugi piłkarz, na którego się decydujemy w środku pola, bo on może po prostu w tym środku pola grać.
Tak, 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 tak. No to jest...
Może grać wyżej w trzeciej tercji, ale może też z powodzeniem grać w środku, więc pomimo tego, że fani Liverpoolu na pewno chcieliby tutaj może Hendersona, może Thiago Alcantara, to jednak stawiamy na Bernardo Silva.
Mhm, mhm. Tak, no tutaj to jest duża, większa jakość występów, szczególnie na początku sezonu. No my mówiliśmy przez chwilę w naszych pogadankach, pamiętam, w przypadku omawiania akurat występów drużyn angielskich w lidze angielskiej, co logiczne, o tym, że i Salah, i Bilwa po prostu będą się najprawdopodobniej bić o tytuł piłkarza sezonu, tak ich przynajmniej wtedy przedstawialiśmy.
Mhm.
Teraz mam wrażenie, że to troszeczkę i u jednego, i u drugiego, aczkolwiek bardziej mam wrażenie u Bilwy to tempo siadło. Nadal, nadal, na, na, tak, nadal jest, nadal jest dobrze wszystko oczywiście, ja takiego Bilwę bym przytulił bardzo mocno po drugiej stronie Manchesteru, ale to jest taka jakość, klasa, jeżeli chodzi o driblingi też jakby kluczowe podania, że no choćbym chciał, to bym tutaj nikogo z Liverpoolu nie wcisnął.
Siadło, na pewno siadło, na pewno siadło. Mhm. E, początek sezonu był po prostu niesamowicie astronomiczny, ale i u Bilwy, i u Mo Salaha.
<laughs>
Wtedy pierwsza dwójka piłkarzy Premier League była dla wszystkich jasna. Po pierwszej części sezonu to musiał być Bilwa i to musiał być Mohamed Salah, jeżeli chodzi o dwóch najlepszych piłkarzy. Szukałem, szukałem i się doszukałem tej statystyki, która nie wiem dlaczego mi w głowie uciekła, a ona przemawiała również za K D B. Słuchajcie, non-penalty goals z expected goals, czyli nie wliczając rzutów karnych, kto miał najlepsze expected różnice, jeżeli chodzi o strzelone bramki względem expected goals? Kevin De Bruyne właśnie. Ponad pięć przecinek cztery, znaczy nie, nie ponad, pięć przecinek cztery więcej niż podpowiada expected goals. Trafień miał Kevin De Bruyne w tym sezonie Premier League.
Mhm.
Co pokazuje, że Kevin De Bruyne wykorzystuje tak zwane low quality chances, czyli te szanse niskiego, jakby to powiedzieć, niskiej jakości, niskiej jakości.
Pułapu? No.
Co na przykład jest ciekawe, bo Sadio Mane znowu ma chyba na minusie dwa albo trzy, czyli strzelił o trzy mniej niż podpowiada expected goals.
No.
A Kevin De Bruyne jest tutaj naprawdę totalnym szefem. Drugi na liście Emil Smith-Rowe. Trzeci Maxwell Cornet. Z Liverpoolu nie ma nikogo, kto, kto znajduje się w topowej dziesiątce.
Już wkrótce łączona jedenastka Arsenalu Tottenhamu.
To są dane w ogóle z F B R F, więc polecam, żeby sobie prześledzić może przed tym meczem, kogoś to będzie interesować dane na F B R F-ie, bo jest naprawdę masa ciekawych, dostarczających dużo refleksji. No a Bernardo Silva to jest ym, też, żeby wie-, zwieńczyć już ten wątek Bilwy, Najczęściej progresujący z piłką przy nodze, zdobywający przestrzeń piłkarz, ball carrier tak zwany.
Mhm. Tak, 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 tak.
Kevin De Bruyne też jest świetnym ball carrierem, czy tam karierem, no nie, dobra, piłkarzem, który, mam, szukam analogii w języku polskim, bo nie ma takich, nie ma w, po, nie ma w polskim słowniku tego, na, niestety.
Ciężko taką kalkę.
Piłkarzem, który najczęściej tę piłkę jakby przy nodze wodzi, gnając na bramkę przeciwnika. Tak naokoło, <laughs> troszeczkę zaowalowanym stylu, ale zrobiłem to. On to robi rzeczywiście bardzo imponująco, Kevin De Bruyne, ale w perspektywie czasowej więcej tych careers ma właśnie Bernardo Silva.
Mhm.
To też jest statystyka przemawiająca na cześć Bilwy. I to też pokazuje, jak bardzo dobrze się czuje po prostu Bilwa z piłką przy nodze.
Mm.
I teraz to, co pewnie najwięcej e, krytycznych uwag e, przy kuje, czyli tercet ofensywny, bo skoro cztery trzy trzy to trzech piłkarzy ofensywnych.
To najmniej kontrowersji wspominaliśmy już o pewnym panu, o faraonie. Na prawej stronie musi być Salah, no.
No Mohamed Salah na prawej stronie też no, najlepszy strzelec Premier League, a liczby z uwzględnieniem asyst również największe.
Bez większych kontrowersji raczej.
Do tego imponujące oceny w przeróżnych tytułach prasowych, czy to lokalnych, czy to nieco bardziej krajowych, globalnych też.
Kosmiczny.
No, niesamowicie duża część dziennikarzy z całego świata się tym piłkarzem zachwyca, predestynując go być może do rywalizacji o złotą piłkę, a już sam fakt rywalizacji w tak zaszczytnym gronie jak Robert Lewandowski, Karim Benzema, no pokazuje, że piłkarz w tej jedenastce, jeżeli jest brany pod uwagę, to musi się znaleźć. Dlatego Mohamed Salah i tutaj w ogóle nie komentujemy tej sprawy.
Nie ma opcji.
Nawet z drobnymi wpadkami, które mu się zdarzały w tym sezonie, to i tak jest piłkarz, który no, no toruje sobie drogę bezproblemowo do tej łączonej jedenastki. Na lewej stronie postanowiliśmy ostatecznie, to jest kontrowersyjne, postawić na Phila Fodena.
Tak.
I dlaczego?
Z Luisa Diaza się już wytłumaczyliśmy.
Pomimo... Proszę?
Z Luisa Diaza już się wytłumaczyliśmy.
Z Luisa Diaza już się wytłumaczyliśmy, nie będzie Raheema Sterlinga, nie będzie Riyada Mahreza, chociaż gdybyśmy mieli po jednym super subie wskazać, to Luis Diaz, gdybyśmy troszeczkę te nasze kryteria schowali do szafy, to na pewno Luis Diaz po stronie Liverpoolu, a Riyad Mahrez u mnie przynajmniej po stronie City.
Mhm. Tak, nie, chyba...
Nie wiem, czy ty stawiłby, postawiłbyś na Sterlinga?
Chyba, nie, prędzej bym na Mahreza postawił, bo mnie bardziej przekonuje.
Mahrez ma większe liczby, oczywiście bardziej imponujące w Lidze Mistrzów. One się składają na to, że finalnie jest najlepszym strzelcem City z dwudziestoma dwoma trafieniami, ale w lidze ma tych trafień dziesięć.
Mm.
Jeżeli chodzi o e, Super Suba, jednak myślę, że tutaj dyskusję zamknęliśmy. To musi być Mahrez ze strony City. Ale dlaczego Foden, a nie, no właśnie, Sadio Mane?
Mane.
Powiedziałem już o tym, o tej statystyce expected goals i statystyce rzeczywistej strzelonych bramek. Rzeczywiście Sadio Mane miał kilka takich spotkań, w których no, prezentował się średnio.
No.
Leicester, w Leicester, z Leicester to akurat jedno spotkanie sobie zapamiętam, to, zapamiętałem sobie ten mecz. I on i Diogo Jota zagrali bardzo słabo. Ale jakoś więcej mam w głowie argumentów na rzecz Diogo Joty.
Mhm, mhm.
To teraz też wyprzedziłem pewnie to, co za chwilę będzie. Już możemy to w sumie powiedzieć, Krzywy.
Dobra, ale powiemy, że na szpicy z Diogo Jota.
Na szpicy jest Diogo Jota. Z uwagi na komplementarność ze sposobem gry, który tutaj pasuje do tej jednej i drugiej drużyny.
Nie no, on Firmino posadził całkowicie na ławie, jeśli chodzi o tą rolę fałszywej dziewiątki.
Kurczę, to jest... No właśnie, jeszcze tak, niecharak- tak niecharakterystyczny, a tak dobrze grający głową piłkarz, który króluje w powietrzu.
Czy wiemy też głową przede wszystkim, tak.
On jest komplet, kompletny. Gdyby tylko jeszcze popracował nad głową w kontekście wykańczania tych banalnych sytuacji. No mecz z Wolves się oczywiście teraz na pierwszy plan wybija i ładowanie z całej pary w Conora Coady'ego i okolice podbrzusza.
No tak. To było...
Niebezpieczne dla zdrowia piłkarza będącego fanem Liverpoolu.
To, to, mi, to mi wtedy prawie zawaliło kupon.
<laughs> Ha, tak, tak. To swoją drogą. A do tego jeszcze na, cała masa sytuacji, w których naprawdę to expected goals pewnie Diogo Jota ma wysokie. Ale czym Diogo Jota na, nadrabia? Tym, że w sytuacjach, gdzie na przykład expected goals jest na poziomie zero dziesięć, zero piętnaście, on pakuje piłę do bramy, nie?
To jest niesamowite.
I trochę zamyka jednocześnie mm, te linie argumentacyjne krytyków jego osoby.
I tak strasznie łatwo się znajdzie w tych wszystkich sytuacjach podbramkowych i tych, kiedy, które partaczy, i te, które jakby wykorzystuje. To, to jest magia pod jego względem.
Yy, tutaj mógłby być spokojnie tercet złożony tylko z piłkarzy Liverpoolu.
Ja początkowo taki ułożyłem.
Bo tak, tak, to prawda, dałeś Fodena niżej, ale też z tego tytułu, że po prostu w drużynie Liverpoolu częściej bramki dystrybuowane są pomiędzy trzech piłkarzy, pomiędzy trzech, no maksymalnie czterech, pięciu, ale trzech w największym stopniu piłkarzy, czyli właśnie Jotę, Mane i Salaha, a w City się to rozkłada nieco bardziej równomiernie.
Mhm. Mhm. Mane, Salaha.
I autorem też wielu trafień w tym sezonie był Phil Foden.
Tak, jeszcze pomoc jest
W Premier League może ta liczba nie jest imponująca, ale mimo wszystko to był piłkarz w wielu postaciach strzelających bramki ważne.
niesamowicie jakościowy, jeżeli chodzi o wkład do gry yy, i ożywienie nieraz ataków. No tak było widać było przy okazji ostatniego meczu w Lidze Mistrzów, ale i tak, i tak.
Tak. Mhm. Jeżeli chodzi o Fodena, ja jestem jego ogromnym fanem. Ja uważam, że on czerpie garściami właśnie z Dawida Silwy, nauczył się tego, czego powinien nauczyć się.
Tak, jest magiczny tak samo.
Jest magiczny, jest techniczny, potrafi kontrolować i panować nad piłką, czuje przestrzeń boiskową, mało mankamentów w jego grze po prostu dostrzegam, do tego jest wszechstronny, jest uniwersalny.
Mało...
Zagra ci w środku pola?
Mam wrażenie, że to jest pierwszy Anglik takiego formatu.
Tak, zagra ci w środku pola, zagra ci na lewej stronie, zagra ci na fałszywej dziewiątce, zagra ci na prawej stronie, zagra ci na prawej stronie środka pola, czyli niżej. A jednocześnie no, dysponuje czymś tak właśnie niewytłumaczalnym, takim kosmicznym, że grzechem byłoby, będąc fanem tej osoby, a ja jestem fanem Phila Fodena, nie wstawić go tej jedenastki.
Ja zdaję sobie sprawę, że fani Liverpoolu powiedzą, że Sadio Mane musem. Niektórzy, bo niektórzy pewnie zrozumieją tę selekcję, ale ja będę uparcie stał na stanowisku, że Phil Foden powinien się w tej jedenastce znaleźć. I żeby domknąć tę dyskusję, przywołam tylko jego ostatni występ w meczu pomiędzy jedną a drugą drużyną.
Właśnie, bo to zadecydowało.
Phil Foden wtedy był najlepszym piłkarzem na boisku, był M V P, który zmiażdżył, zniszczył lewą stronę, prawą stronę Liverpoolu wówczas, bo Phil Foden był przyklejony do tej lewej strony.
Do lewej swojej, tak.
Przede wszystkim Jamesa Milnera pokazał miejsce w szeregu byłemu zawodnikowi Manchesteru City.
Pamiętamy, pamiętamy.
Pamiętamy ten mecz doskonale i pamiętamy także inne wybitne mecze Phila Fodena, między innymi mecz z Evertonem, który może zaważyć na mistrzostwie Anglii. Może się okazać, że te trzy punkty wywalczone dzięki trafieniu Phila Fodena będą kluczowe. Zobaczymy.
Jesteśmy ciekawi, kto, kto, kogo zapamiętamy jako tą postać M V P po tym meczu.
Oj tak, no ja już się nie mogę doczekać, szczerze powiedziawszy. My nagrywamy ten materiał z jeszcze takim bezpiecznym zapasem, ale ja już atmosferę tego meczu powoli czuję. Powoli czuję też napięcie z nim związane. Także jeżeli macie ochotę się z nami pokłócić, zapraszamy do sekcji komentarzy, ale przede wszystkim emocjonujmy się wspólnie nadchodzącym wielkim oby, oby, wielkim widowiskiem.
Oby, oby.
Dziękujemy bardzo za uwagę, trzymajcie się, cześć!
Pa!